Cześć, witam Was serdecznie z Hope Agora. To jest kongres wieńczący program wymiany menadżerów Europejskiej Federacji Szpitali. Jest ze mną uczestnik z Polski. Proszę się przedstawić, doktorze.
Tak, dzień dobry. Moje nazwisko, e, nazywam się Marcin Mieszkowski. E, Z zawodu jestem anestezjologiem, intensywistą. E, Pracuję na co dzień w szpitalu wojewódzkim e, specjalistycznym w Olsztynie, e, gdzie pełnię funkcję kierownika jednocześnie bloku operacyjnego. E, I dzięki możliwości uczestnictwa mojego szpitala w tym wspaniałym programie miałem możliwość wzięcia udziału e, w tym no, cudownym, czterotygodniowym, bardzo intensywnym szkoleniu.
No właśnie, gdzie pan doktor był?
E, Ja miałem przyjemność być w szpitalu Isala e, w, w Holandii, w Niderlandach, e, w miejscowości Zwolle. Jest to szpital posiadający ponad tysiąc e, łóżek, e, który e, operuje na co dzień na dwudziestu sześciu salach operacyjnych. E, Także potężny ośrodek, ale jednocześnie z niesamowicie rozwiniętą infrastrukturą e, pod kątem opieki pacjentów poza szpitalem, e, przedszpitalną opieką. E, Była to możliwość oceny e, know-how, e, czyli gdy, gdzie chcielibyśmy bardzo szybko się znaleźć, tak myślę.
Jestem przekonany, że przywiezie pan do Szpitala Wojewódzkiego w Olsztynie szereg spostrzeżeń, szereg dobrych praktyk, które umożliwią na to może usprawnienie niektórych procesów.
Jak najbardziej.
Na pewno to się opłaca, prawda?
Powiem szczerze, że ze wzglę- pod kątem, e, pod kątem medycznym, to znaczy to, co oferujemy pacjentom w Polsce pod względem leczenia, e, nie było powodu żadnego do wstydu.
No dokładnie. Nie mamy się czego wstydzić.
Nie, nie mam się czego wstydzić pod kątem naszej wiedzy, umiejętności i sprzętu, który posiadamy na co dzień, który używamy. Jest on w Holandii w praktycznie dziewięćdziesięciu pięciu do siedmiu procentach identyczny. Niemniej jednak e, e, spojrzenie na opiekę pacjentów przedszpitalną, poszpitalną, o skracanie pobytów, ciągłość opieki, monitorowanie pacjentów e, przed e, przyjęciem do szpitala, po przyjęciu do szpitala e, jest e, roz, roz, niesamowicie rozwinięte i jest to coś, co powinniśmy.
Pewnie ciągłość opieki, tak, ordynacja. Super. Musimy kończyć, bo to krótki wideokast.
E, Dziękuję pięknie.
Zapraszamy do współdziałania z Polską Federacją Szpitali.
Życz, ja bardzo dziękuję Federacji, że, że jest ona e, członkiem tego programu, że mogłem wziąć udział i polecam serdecznie jedno z najciekawszych przedsięwzięć w tym, na ten moment w moim życiu.
Super. Thumbs up.